Właśnie tutaj w Szczecinie trzydziestego listopada pięćdziesiątego drugiego roku prymas Wyszyński dowiedział się, że został nominowany przez papieża kardynałem i tutaj z tej racji też pisał: papież zna sposób, mój sposób myślenia i rozumowania w sprawie ziem zachodnich. Jeśli więc obdarza mnie purpurą, to widzę w tym aprobatę dla moich myśli. To wołanie, tak, wołanie o przynależność tych ziem, o utworzenie stałej administracji, tak jak mówię, było trudne w warunkach braku, tak, tego traktatu granicznego, porozumienia z Niemcami zachodnimi i przy tych naciskach właśnie władz, władzy komunistycznej, która cały czas podkreślała, że oto Kościół katolicki w Polsce nie dąży do normalizacji administracji kościelnej. Przełomowy jest oczywiście rok siedemdziesiąty. Porozumienie, układ Polska-R F N. Konsekwencją tego układu jest podjęcie decyzji przez papieża bullą Episcoporum Poloniae Coetus o ustanowieniu stałych diecezji w Polsce na ziemi, na ziemiach zachodniej i północnej, w, tej, w tym diecezji szczecińsko, szczecińsko-kamieńskiej. To jest o tyle ważne, że władze komunistyczne nie mają już argumentu, aby grać tym hasłem tymczasowości, tym, że episkopat polski jest proniemiecki i że nie chce tej kwestii uregulować. Okaże się ważne później, po śmierci prymasa Wyszyńskiego, kiedy Kościół szczecińsko-kamieński będzie wspierał Solidarność, będzie wspierał osoby represjonowane.